Z tego, co mi się wydaje, z tego, co słyszę, że gdzieś tutaj żeruje. Ale mogę się mylić. Chcę to zrobić jak najdelikatniej, żeby udało się nakręcić, jak wygląda bezpośrednio. O, jest. Dobra, mamy go. Tutaj jest. Tutaj. Teraz trzeba się skupić. Gdzie jest nasza larwa? Tutaj jest zawodnik. Tak wygląda larwa. To właśnie mamy naszego drewnojada. Ale tutaj obok, tutaj gdzieś słyszę drugą larwę. O, to jest właśnie to, co robi krzywdę dla tego drewna. Tutaj gdzieś coś jeszcze gryzie.
I takie coś z taką belką robi takie coś.